Te wieże, które dzisiaj zobaczysz, obserwacyjne, to są przede wszystkim wieże zbudowane przez Hiszpanów po to, żeby obserwować przypływające okręty handlarzy niewolników.
Mhm.
W zatoce, którą być może dzisiaj również zobaczymy, bardzo bym chciał ci ją pokazać, nazywa się La Herradura, czyli Podkowa. Jest to niesamowicie piękne miejsce, znowu pełne piasku, restauracji pachnące wędzoną albo smażoną rybą. Tam doszło do totalnej katastrofy floty hiszpańskiej w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim. Pięć tysięcy ludzi poszło na dno w ciągu pół godziny.
No, to sporo.
Więc dlaczego, dlaczego ja to namalowałem? Bo ja to po prostu mieszkam. Więc, y, więc y, widzę różne pomniki, widzę różne tablice pamiątkowe, y, czytam je, traktuję to jako lekcję hiszpańskiego. I dlaczego, o czym, o czym w tej chwili mówię, że dobrze jest z buddyjskiego punktu widzenia, dobrze jest być świadomym również zaplecza tej czy innej sytuacji, na przykład z miłości do ludzi.